New World wraca do życia po raz kolejny, a ja nie wiem, co o tym myśleć i co z tym fantem robić. Właśnie rozpoczął się nowy sezon w tej grze, dziesiąty Nighthaven, który wprowadza nowy raid, nową linię fabularną, nowe miejscówki, nowe itemy, przebudowuje stare systemy, dodaje nowe systemy oraz zmienia system monetyzacji. Zmian jest naprawdę dużo, a gracze są zadowoleni. Najlepiej o tym świadczy fakt taki, że obecnie średnio w ten tytuł gra dwadzieścia cztery tysiące osób równocześnie, w piku czterdzieści, a trzeba pamiętać, że gra już była na krawędzi załamania, ponieważ był moment, że równocześnie grało tylko trzy tysiące osób, więc wzrost jest naprawdę gigantyczny, ale mnie to dalej nie przekonuje. Jako osoba, która de facto wkupiła się w betę dwa lata przed premierą, zjadła przekładanie premier, e, o jeden rok, później o drugi rok, a do tego została zbanowana przez Amazon Games bez powodu, by później w-, zwrócili mi całe konto i tak dalej. Ciągle jestem na nie. Plus próbowałem ich odnowioną wersję New Worldu i o ile była ciekawa i dobra na początku, dobra też jest na końcu, to w środku dalej stary New World był. Więc nie wiem, czy naprawdę warto dawać po raz kolejny szansę temu M M O R P G-owi. Osoby, które nawróciły się lub też osoby, które w ogóle pierwszy raz g-, wypróbowały i się zakochały, dajcie znać w komentarzach, czy warto wracać do tej gry, czy nie.